Tak, ludzie są tacy głupi, że to działa niesamowite. Miał być jeszcze Kubica, a na szczęście złamał rękę raz, drugi.
Ale on jest wariat, kurczę.
No.
Przecież on ciągle ma te wypadki, bo on jeździ na granicy, wiesz.
Nie, nie, z ich punktu widzenia akurat zobacz, oni są tak. W krajach, które kochają Formułę jeden.
No tak, tak, tak.
Niemcy, Anglia, Stany i Brazylia. I Hiszpania.
Nie,
Ja uważam,
Kraje, które kochają Formułę jeden. I oni tam są, nie? To z ich punktu widzenia okej.
no okej,
A z
to nie
tak.
mojego ja mówię, ja tego nie chcę. Pięć dych co roku płacić.
U nas.
Jak ludzie ci zapierdają za miskę ryżu, jak było w czasach i po drugiej wojnie światowej i w trakcie, to wtedy gospodarka cała się odbudowała. A teraz a potem przez pięćdziesiąt lat szła, czy zwłaszcza ostatnie dwadzieścia pięć, szła bardzo mocno na kredycie. Przecież nie są sztuczne dane, że te Anglicy mają czterysta procent do P K B kredytu w ogóle, prawda?
No tak.
Japończycy czterysta, tak? Irlandczycy mieli osiemset. No gdzieś to w końcu pierdolą w, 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 w tych niektórych krajach, nie? I teraz my nie wiemy, ale być może zakończy się to dobrze, jeżeli my ludzie, we the people, prawda, a już zwłaszcza we the people w Niemczech, czy, czy w Hiszpanii i tak dalej, we Francji, zrozumiemy, że musimy obniżyć nasze oczekiwania. Kiedyś do końca. No, jeśli kiedyś przypłyną, kiedyś coś zrobią, no. Coś muszą mieć, a teraz te iPhony pokażą im, tu żyją tak, tu żyją tak i co my zrobimy, jak flotylla traw, kurwa, nawet tam z północy Afryki będzie na
No ale powiedz mi, co zrobisz mając...
Na wielbłądach.
południe, wiesz, tam siedem milionów, będziemy strzelać, będziemy odpychać.